mister Adamo piętnaście. Siewny głos w internecie. Zapraszamy.
Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście, jest ze mną Miki.
Siemaneczko.
I gramy oczywiście Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i kolejny let's play z tej pięknej serii.
Tak.
Miki już się bierze za case'a i leci.
Standardowa mapa Holzhausen.
Oczywiście. Na razie się nie zmienia, chociaż mam chęć coś zrobić nowego, ale, ale niestety.
Też mam chęć, ale na razie jakoś nie, nie przemawia do mnie inna mapa.
To jest chyba najlepsza mapa. Na razie do mnie z polskich ta Wielkopolska troszeczkę przemówiła, bo nawet te pola mi się podobają, ale jakoś to ukształtowanie terenu nie jest tak.
Ja na razie polskich nawet nie patrzę, bo nie mam maszyn na to polskich.
No właśnie, to do dodatku. Yy, Miki sieje sobie kuku.
Miki, zie-, Miki sieje, bo zimą wieje.
Właśnie, kukurydzę. A ja znów bez kierownicy, ale niedługo będzie, na, na święta będzie nowa. <laughs>
Kurde, a ja cały czas czaisz bazę, że o kierownicy mi tylko ty przypominasz? Leży kierownica dwa metry ode mnie, ja ją ciągle widzę, a i tak zapominam jej podłączyć, nie?
Ja mam zawsze podłączoną, ale mówię ci, to wczoraj czy... Nie, wczoraj chyba. Tak mi no, zaczęła świrować kierownicę, że w ogóle ja weszłem do farminga, a ona, wiesz, szalała jak głupia.
Mhm.
<laughs> Kamera sama się przestawiała, mówię, o nie, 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 wyłączyłem ją i...
Ja ci tą swoją polecam, naprawdę.
Wiem, że na pewno jakąś kupię i też na pewno w Media Expert, ale jaką to jeszcze <laughs> zobaczę.
Ja ci polecam tą moją, chyba że chcesz z biegami, to jest za chyba sto dwadzieścia złotych tracera taka, tylko on to coś też pochodzi z rok albo nie więcej.
Nie, za sto pięćdziesiąt trackera. No znaczy powiem ci, że ta Apollo...
Nie, sto dwadzieścia. No.
Aha, sto dwadzieścia to trochę taniej.
Nie, to jest, to jest dobra, nie ma co, tylko ona no... Długo, no, znaczy długo nie pochodzi, no pochodzi trochę, wiadomo, że to ten, ale jakoś nie jestem przekonany do końca.
No, powiem ci, że przyznam szczerze, że ja nie byłem przekonany to Apollo, bo naprawdę dostałem tak w prezencie, no to co, nie będę wybrzydzał.
Nie, no wiadomo.
Ale opcjonowałem, że ona naprawdę pochodzi troszeczkę przy moim eksploatowaniu, jeszcze przy Formule jeden, a ona wytrzyma naprawdę, nie wiem, chyba to już dwa i pół roku, to nie?
No tak, ale zobacz, ale synek, zobacz, ile przy niej robiłeś.
No wiadomo, pedały to kleiłem już chyba trzeci raz, co nie?
A no, no, no właśnie, ja to też troszeczkę.
Ale kierownica po raz pierwszy mi się jako stelaż popsuł, co nie?
Aha.
Więc cud.
Znaczy, no tutaj to nie ma co się psuć zbytnio tak naprawdę, no co tu może się psuć, no?
Teraz to chyba coś w środku tam wysadziło, może jakieś się styki poprzełączały i dlatego takie kombinacje były.
Mhm.
No.
Nie wiem, nie znam się na tym. <laughs>
Ale na pewno kupię nową, to już jest podstawa. Tylko nie wiem za ile, ale no niedługo będzie. Co by ciekawego, w tym odcinku mieliśmy bynajmniej odpowiedzieć na pytania, które podaliście w poprzednim, pod poprzednim filmem. Ale na początek chciałbym z Mikim, bo Miki chyba też się do tego dołączy, polecić kanał Matt Graphics, coś takiego.
Grafik Mac.
Czy Graphic Matt, no ale to jest na, na jedno i to samo. Yy, polecam oczywiście link do kanału na YouTubie i do kanału, yy, do kanału, co ja gadam, do profilu na <laughs> Facebooku.
Profil, <laughs> właśnie tak coś mówię. Ale też ma chyba na YouTubie kanał.
<laughs> Będzie, tak, tak, też ma. I będzie oczywiście w opisie pod filmem, yy, więc serdecznie polecamy kanał yy, i pozdrawiamy.
Tak.
A teraz ja sobie kończę siać, no kończę to może nie, nie tak powiedziane, bo jeszcze trochę mi zostało.
I zaczniemy odpowiadać na pytania. Pierwsze pytanie, nie wiem od kogo, bo nie pytałem, nie pisałem autorów, tylko pisałem same pytania. Pierwsze pytanie takie, czy będziecie wydawać jakieś mody? Czy my będziemy, znaczy się. Z mojej strony mogę powiedzieć, że jeżeli nauczę się, to na pewno coś zrobię, tak? <laughs>
Ja raczej, raczej na pewno nie, nie chce mi się, są od tego ludzie, którzy się tym zajmują profesjonalnie, a nie mam zamiaru się bawić od początku, po prostu najzwyczajniej mi się nie chce, jestem leniem.
O, Miki ładnie to po...
Ewentualnie będę przerabiał mapę, ale to tylko na swoje potrzeby i wątpię, że mnie wydałem.
Miki ładnie to odpowiedział, bo ja naprawdę też mógłbym tak samo powiedzieć, bo no te moje mody nawet do trzynastki każdy dobrze wie, że były zrobione tak, żeby były. Komuś się spodobało, to się spodobało, tak? Jakieś znakomite to nie było, ale może kiedyś...
O, w końcu prawdę, po dwóch latach.
No no jej tam, no można się przyznać, tak? No.
Dobra, cicho.
Ja się dopiero, jakby to powiedzieć, bawiłem w to. Więc tyle, tak? A jakoś nie mam zachęci malować ciągników na dany kolor i to wydawać, bo to trochę takie
Paint.
niepańtowe nawet. <laughs> Więc no tyle.
Zabawa z Paintem.
Nie wiem co na temat Bolka, bo Bolek może coś wyda, ale to nie chyba nie w, nie w, nie w tym temacie właśnie.
On pewnie mapy, ale na razie nie mamy z nim kontaktu.
Nie wiadomo, jak z nim tam życie go poprowadzi. To tyle na temat pierwszego pytania. Poczekaj. Teraz głupie pytanie jest drugie, ale przeczytam. Jak Bolek i Miki robią te ujęcia po ziemi? Na to oczywiście odpowie Miki.
Nie odpowiem, bo to jest tajemnica i tego nikt nie wie i się nie dowie. Bynajmniej ode mnie, znaczy tajemnica, może to tyle tajemnica. Kup se maszynkę, będziesz tak se przesuwał i tyle.
Powiem szczerze, może to jest nie tajemnica. No to jest taka tajemnica...
Może nie tyle tajemnica, co po prostu nie mówimy tego i tyle, tak? Koniec, kropka.
Zawodowa tajemnica, o. Po prostu ty, wy to odkryliście i...
Czy odkryliście? Są też maszynki do przesuwania i wszystko, tak? Tylko mamy swój sposób inny poza maszynką, ale to już nieważne jaki.
Aha, no i super, czyli... Jakby to powiedzieć, Miki wam ładnie odpowiedział na to pytanie, <laughs> krótko, zwięźle i na temat. Więc to tyle z pytania drugiego. Pytanie trzecie tyczy się tylko i wyłącznie do mnie.
Uff.
Tak samo jak i pytanie czwarte. Ale w pytaniu trzecim jest oczywiście takie pytanie jak gdzie mieszkam?
Uff.
To, to bardzo ciężkie pytanie.
Polsce.
Miki odpowiedział, że na pewno w Polsce. Yy, powiem, powiem wam szczerze, że w województwie łódzkim, tak, zgadza się.
Łódzkie.
I w, żeby nie mówić aż za dużo, to w powiecie piotrkowskim, czyli niedaleko Piotrkowa Trybunalskiego. I tyle wam powinno wystarczyć. Jak na razie. Kto jest niedaleko, to chętnie y, może pisać.
Ja, ja.
Y,
Ja, ja napiszę, może mnie ten, może poczyta.
Miki napisze, że jest niedaleko łódzkiego, no bo jest niedaleko łódzkiego.
Ja mam do Łódzkiego siedem kilometrów. Nawet może nie.
Właśnie to jest najśmieszniejsze, że Mikiego z, Z granicami województwa łódzkiego tak malutko dzieli, no. <laughs> Ale to mini. Yy, teraz tak, czwarte pytanie. To ile mam lat? Ha. To jest śmieszne pytanie, bo ja to myślałem, że będziecie zgadywać, ile ja mam lat, że mam pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt
trzynaście.
<laughs> czy trzynaście. Dopiero prawowity gimbus, no ale że nie zgadali, nie zgadliście nigdy, to wam, to wam kulturalnie powiem, że jestem stary byk i mam dziewiętnaście lat.
Prawilna morda. Tak, a nie osiemnaście?
dziewiętnaście przecież, człowieku.
Ja podszedł pod dziewiętnaście.
Jestem stary, mówię, stary jak świat. I pomyśl sobie, że ja w październiku za rok będę hot dwadzieścia i co wtedy powiesz?
Ja bez kitu, jaki ty już stary już.
<laughs> No, to tyle. Jeszcze chyba jakieś tam pytania były, ale muszę sobie notesik mój piękny yy, farmingowski. Prze- Aha, to piąte pytanie yy, ominemy, bo to prawa autorskie zastrzeżone. Na pytania nie, takie, takiej treści pytania nie odpowiadam.
Dalej, ja nie będę spierdzielił.
<laughs> Myślałem, że się jednak Miki przekona, ale yy, o, to jest chyba pytanie na koniec. Specjalnie dodałem pytanie na koniec, bo to jest aj, yy, najdłuższe pytanie, najciekawsze. Jak się poznaleś, poznaliście? Chodzi o waszą całą ekipę.
O Boże.
No to to jest opowiadanie na całego let's playa spokojnie.
No.
<laughs> Więc to przy, chyba to opowiem w kolejnym let's play, ale nie, to tak pokrótce.
No.
Tak pokrótce. To w, właśnie yy, dałem tam takie coś, taki opisik, że yy, pogadam na Ventrilo.
Znalazłem Adama na Allegro. Hm.
<laughs> I Miki skorzystał, ale żeby przerwać ten tekst, na razie jadę zobaczyć, jak tam sobie Miki radzi.
A początkiem wszystkiego było Ventrilo.
Tak. Przy Ventrilo, przy Ventrilo stała się jasność.
Jeżeli ktoś wie, co to jest w ogóle teraz, bo teraz to chyba wyszło z... No, bo chyba teraz Ventrilo to w ogóle jeszcze jest? Chyba nie jest, ale jakoś mniej powszechne.
Jest, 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 bo jeszcze widziałem.
Kiedyś to było takie chyba dosyć powszechne, powiem ci.
Yy... No bo chyba dawniej to tylko Ventrilo było. Nie wiem, czy TeamSpeak był. Tak mi się zdaje.
Kurna, ale pomijałem. Za poprawię. T- nie no, T S był raczej. Był, tylko po prostu Ventrilo może miało tańsze serwery, nie?
A no to...
Albo coś w tym stylu.
No to ci nie powiem. Ja to skoczę po sie, sie, siewkę do kuku.
Mhm.
O, zero. Myślałem, że jest zatankowana. No, więc yy, na Ventrilo ja się poznałem z Mikim, bo to tam wszystko z moc L S jakoś.
No, w sumie to tak, na forum się poznaliśmy Moc L S, teraz chyba forum L S, czy jakoś tak się nazywa. F S.
No, coś w tym stylu.
Nie wiem, już jakoś nie odwiedzam tej strony już.
No i tak jakoś wyszło. Z Bolkiem się pewnie poznałem przez Mikiego, bo Miki rozum tam się bawił z Bolkiem i na wstępie dostałem O P R za to, że nagrałem na jego mapie niewydanej, którą mi pożyczył Miki.
No raczej. Ja od razu dostał opierdziel od niego. <laughs> A ja nawet nie wiedziałem, że...
Fajnie, co nie? A Miki nawet nie wiedział, że yy, Bolek ma zastrzeżenia co do tej mapy.
Nie, nawet nie wiedziałem, że ten, że ty nagrywasz filmy z tej mapy. Znaczy, że tej, z tej mapy nagrasz film.
No właśnie, że ja w ogóle nagrywam chyba, co nie?
Ale tak pamiętam, że kiedyś nagrywaliśmy filmik z twojej mapy poniatów.
Mhm.
Coś tam orkę. Taka była nuta, coś tam on ma pipę, ona ma wolowo.
Coś tam, coś tam. Ja już, ty, ja już mam powiedzieć sto filmów, że niektórych nie pamiętam.
<laughs> Nie pamiętam, ja pamiętam takie pierwsze filmy nasze, kurde.
Ja pamiętam, y, najśmieszniejszy właśnie to był nasz pierwszy film z orki tymi trzydziestkami. To było naprawdę całkiem fajne.
Gdzie to najlepiej zawsze było, jak gadamy, bija babka Adama i Adam się wycisza i nie chce powiedzieć, o co chodzi.
Tak, to było na początku, to było na Ventrilo, tak?
No, wtedy się jeszcze, kurde, wstydziłeś, potem myślałeś, że Skype jest płatny, nie chciałeś Skype'a założyć.
Tak. To było byk, to było najśmieszniejsza rzecz, która mi się chyba w życiu udała, że myślałem, że...
Ale taka pompa. A jak na Skype'a poszliśmy, taki się zaraz odważniejszy stałeś.
Nie, bo powiem ci, że... Powiem ci, że na y, Skype'ie jedynie co mnie zmyli, zmyliło, że podczas rejestracji mi te monetki takie wyskakujące, nie? Y, dawniej wyskakiwały, teraz już nie.
No nie wiem, nie wiem.
Y, I właśnie to myślałem, że, że ku-, trzeba wykupić tak do ładowania, co nie?
<laughs> No bo w sumie, jeżeli byś chciał dzwonić na telefony komórkowe, no to tak, ale no tak jak...
<laughs> Beka, no. No, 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 ale no to skąd to młody chłopak, który dopiero zaczynał zabawę, wie jak tam Skype, tak?
A no wiem, wiem.
No ale potem przenieśli się na skle-, na Skype'a. Był wtedy już Bolek. Z Brączkiem też jakoś tak się przez moc L S, przez te mody to...
Brączka to ten, Bolek chyba skołował, nie?
On, no tak, tylko że też z moc L S, bo on tam potem nagrywał coś.
Ale zobacz, bo tak naprawdę każdy kogoś innego dodał. Ja dodałem ciebie, załóżmy, do teamu.
No.
Bro-, Brączka dodał Bolek, a Kaskadera Winiś, Hubi.
No, a potem Kaskader Kazia, to nie?
A Kaskader Kazia.
No i każdy tak jakoś swój do swojego, no.
<laughs> Każdy po jednym wprowadził, pasuje.
I jakby to powiedzieć.
Ach, a nie, jeszcze Hubi te kombajny lubi. No ale no, w sumie mieliśmy przerwę od niego, dopiero teraz tak powracamy do kontaktu.
Ale z Hubim to... Yy... Znaczy z Hubim był zawsze wcześniej kontakt, bo...
No był, ale jakoś na Skype'a nie wchodził, tak troszeczkę.
Skype'a, no bo on miał tam dziewczyny, nie dziewczyny, Coco Jumbo i do przodu.
No.
Ale z Hubim to też jakoś mi się tak na mocy les piknęliśmy. Znaczy ty na, pe-, na pewno pisałeś, potem ja.
No. Moc L S, tak.
I jakoś potem zaczęliśmy grać. P G R N I kropka P L, no, Coco Jumbo i do przodu.
Jakiś pedał.
Jakiś Menel, Mikuś wtedy dostał zacną, ale to zacną. Yy,
Nazwę.
Nazwę właśnie. Może nazwę to może nie powiedziane, tylko że jesteś mianowany takim <laughs> przydomkiem właśnie Menela Pegierowskiego.
Przydomek. Kurde.
No, ale naprawdę nie żałuję tych lat spędzonych z wami, bo to jest coś pięknego, więc najdłuższa odpowiedź na pytanie z tych sześć, z tych pięciu, przepraszam, jakie dzisiaj zadali, jakie zadaliście, więc
Oj tam, oj tam. No ba. No ale wiesz, no, przynajmniej się rozpisaliśmy. <laughs> Zgadaliśmy.
rozgadaliśmy, dobra. Dobra, ja tu jeszcze tak smyknę to.
Chociaż, że przecież stój, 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 weź wyhamuj, proszę. Się nie będziesz.
Masz szerokiego to.
<laughs> No wiesz.
Szeroka bestia z niego. <laughs> Dobra, weźmiesz to na raz, coś czuję.
No.
Dobra. Ja sobie składam. O, ale on się długo składa, boż. Dobra. I mykamy na gospodarę i tak szybko i...
Prowadź szef.
Oj, szefie. Mm, awansowałem. <laughs> Sze, szefie.
<laughs> A byłeś majtkiem.
Sze, szef. Żmajtka na szefa. Mm, chyba zmienię to Holzhausen.
No.
<laughs> Nie, no super. Nie, o, ten let's play mi się podobał. Chyba musi tak częściej zadawać takie pytania. Tylko mądrzejsze, nie tego typu jak pytanie numer pięć, którego nie przeczytałem. <laughs> Więc...
Zamknij mordę wąski.
<laughs> Więc myślcie troszeczkę. Jeżeli lubicie hejtować kogoś, to piszcie to do niego, a nie przeze mnie. O, właśnie, Miki mi wjeżdża.
Powalłem.
Miki mi wjeżdża w pupę. <laughs> I tyle. Piękny let's play. Chyba jutro powinien być filmik z Constructiona Simulator dwa tysiące piętnaście, czyli Miki będzie chyba też bubem budowniczym razem ze mną, a jak nie, to coś będzie single player.
O, bo było do... No.
Tu zostawiłem siewnik.
To żabka.
Żabka. I tyle. Piękny odcinek.
Nie, to kum kum chyba robimy żaby, nie?
Ale, ale, ale ropucha z niego.
Czy...
Popatrzcie sobie jeszcze na nie jego nick, żebym wam pokazał. I tyle w tym let's playu. Dziękujemy i do następnego. Pa, pa.
Na razie.